Dzień dobry. Witam Was w kolejnym odcinku Po prostu mądrze. W dzisiejszym odcinku powiemy sobie o roli wierzącego w dzisiejszym świecie. Jako ludzie wierzący nie żyjemy tylko po to, aby jakoś żyć. Nie jesteśmy tutaj po to, aby realizować tylko swoje marzenia i swoje pragnienia, aby wybudować dom, zasadzić drzewo, założyć rodzinę, realizować nawet najwspanialsze pasje swojego życia i raz w miesiącu jechać na wymarzone wakacje i tym sposobem dotrzeć do emerytury. Albowiem Bóg powołał nas do tego, abyśmy żyli życiem wpływu, abyśmy zostawili ślad w czyimś życiu, aby nasze życie się liczyło i dodawało wartości. W Ewangelii Świętego Mateusza w 5 rozdziale od 13 do 16 wersetu czytamy takie słowa. Bardzo znane słowa, które zapewne wszyscy znamy i nieraz już słyszeliśmy. Wy jesteście solą tej ziemi. Jeśli sól zwietrzeje, czymże ją nasolą? Na nic więcej już się nie przyda, tylko po to, aby była precz wyrzucona i przez ludzi podeptana. Wy jesteście światłością świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapalają też świecy i nie stawiają jej pod korcem, lecz na świeczniku i świeci wszystkim, którzy są w domu. Tak niechaj świeci wasza światłość przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Moi drodzy, Bóg pragnie, abyśmy prowadzili życie wpływu po to, abyśmy mogli dotrzeć do potrzebującego świata. Wierzę, że jedną z największych możliwości, jaką mamy jako chrześcijanie, to jest dokonanie głębokiej zmiany w życiu ludzi. Każdy z nas ma zdolność wpływania na czyjeś życie. Pomyślcie o tym. Niezależnie od tego, czy jesteś w domu, czy jesteś w pracy, czy jesteś w centrum handlowym, czy też może stoisz w bardzo długim korku, ktoś ciebie zawsze obserwuje. Jesteś światłością świata. Nie możesz się ukryć. Ludzie widzą ciebie, ludzie widzą twoje życie i są pod wpływem stylu twojego życia. Czym jest wpływ? Najprostsza definicja ze słownika języka polskiego brzmi następująco. Wpływ to oddziaływanie na kogoś bez żadnego widocznego wysiłku z naszej strony.
Zatem niezależnie od tego, czy próbujemy wpłynąć na kogoś, czy nie, wywieramy na niego wpływ, po prostu będąc w jego pobliżu. A rodzaj wpływu, jaki mamy jako wierzący, jest niezwykle istotny. Jest ważny, ponieważ reprezentujemy Boga. Jesteśmy Jego ambasadorami. Myślę, że łatwo nam zapomnieć, że wpływ mamy bardzo duży na sposób, w jaki właśnie żyjemy. W drugim liście do Koryntian, w 5 rozdziale, w wersecie 20 czytamy takie słowa. Dlatego w miejsce Chrystusa poselstwo sprawujemy, jak gdyby Bóg przez nas upominał. W miejsce Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. Niesamowity werset. Apostoł Paweł mówi nam, że Bóg apeluje do Kościoła, Bóg apeluje do ciebie i do mnie, abyśmy prowadzili właściwy sposób życia, ponieważ twój sposób życia przyciąga albo pociąga ludzi do Niego. Więc pozwól, że zadam tobie pytanie. Czy masz zdrowy wpływ w twojej okolicy, w twoim zakładzie pracy, w szkole, na studiach, wszędzie tam, gdzie jesteś? Czy twoje zachowanie, czy twoja mowa, czy to, co myślisz, to, o czym rozmawiasz, wydaje się atrakcyjne dla niezbawionych członków być może twojej rodziny, dla twoich sąsiadów, przyjaciół? Czy inni, widząc twoje życie, szczerze tobie zazdroszczą? Niestety pamiętam, przed laty prowadziłem styl życia, który nie był dobrym wpływem, nie był pozytywnym wpływem. Chodziłem do kościoła, nazywałem siebie osobą wierzącą, ale żyłem trochę podwójnym życiem. Byłem osobą bardzo zbuntowaną, krytyczną, manipulującą. Mówiłem jedno, myślałem jedno i robiłem jeszcze coś innego. Ludzie, widząc moje życie, chociaż przedstawiałem siebie jako chrześcijanin, ludzie patrząc na moje życie z pewnością nie chwalili Ojca, który jest w niebie. Widzisz, jako wierzący powinniśmy zastanawiać się, powinniśmy cały czas myśleć, jaki rodzaj wpływu mamy. Czy posiadamy zdrowy, pozytywny wpływ. Prawda jest taka, że większość ludzi, których znamy, ona nie przyjdzie do kościoła. Być może nawet nie będą mieli możliwości albo nie będą chcieli wybrać Boga jako swojego Pana Zbawiciela. Być może większość ludzi nie zacznie czytać Pisma Świętego, ale ci ludzie będą patrzeć na ciebie, na to, jak ty żyjesz i jak ty się zachowujesz.
Mam dwie córki i jednego zięcia i jednego psa. To, co ludzie myślą o naszej służbie, o naszej rodzinie, w dużym związku ma znaczenie to, jak myślą o moich córkach i o moim zięciu. Oni nie widzą mnie, ale widzą ich. Oni ich obserwują, oni patrzą na nich. I podobnie jest z Bogiem. Ludzie nie widzą Boga, nie mogą zaobserwować, jak On żyje, jak On się zachowuje, ale widzą nas, widzą chrześcijan. I to, co myślą o Bogu, ma wiele wspólnego z naszym zachowaniem, z tym, jak my żyjemy i jak my się zachowujemy. W liście do Galacjan w 6 rozdziale czytamy takie słowa. Przeto póki mamy czas, czyńmy dobrze wszystkim, a najwięcej domownikom wiary. Nie wierzę, że jako osoby wierzące naszym zadaniem i celem jest być obserwatorami albo być widzami w życiu. Wierzę, że Bóg pragnie, abyśmy dokonywali Bożego, pozytywnego oddziaływania na życie innych ludzi, troszcząc się o siebie, opiekując się, angażując się w czyjeś życie, czynić je lepszym, dodając wartości czyjemuś życiu. A kiedy wyciągamy ręce do innych, kiedy jesteśmy błogosławieństwem dla innych, zaczynamy widzieć, jak Bóg zaczyna dotykać, działać w sercach innych ludzi. To zaczyna powodować, nasz wpływ pozytywny zaczyna powodować, że inni zaczynają pragnąć przynajmniej rozwijać relacje z Nim. Wierzę, że jednym z najlepszych sposobów, w jaki możemy pokazać dobroć Bożą, jest bycie dawcą. I kiedy myślę o byciu dawcą, nie myślę o dawaniu na tacę. Myślę, że dobrze jest wstawać każdego dnia i prosząc Boga, aby dawał nam pomysły, aby pokazywał nam, w jaki sposób możemy zaangażować się, w jaki sposób możemy zatrzymać się dla kogoś, w jaki sposób możemy komuś pomóc, w jaki sposób możemy skorzystać albo uwolnić dary, talenty i zasoby, jakie mamy. Ludzie nauczą się wiele o naturze Boga, kiedy będą obserwować nasz pełen miłości styl życia oparty na dawaniu. Ktoś kiedyś powiedział pewnego dnia takie słowa. Nasze czyny są kazaniem.
Kiedy czynimy dobrze innym ludziom i kiedy pozwalamy, aby miłość Boża przepływała przez nasze życie, przez nasze słowa, przez nasze czyny, przez nasze postawy, inni zaczynają interesować się tym, co nas wyróżnia. Widzą nasz pokój, widzą nasz spokój, widzą dobre uczynki, chcą wiedzieć więcej, chcą się czegoś więcej dowiedzieć. Pamiętam, kiedy zaczęła się pandemia w naszym kraju kilka lat temu. Moi znajomi byli zadziwieni spokojem i pokojem wewnątrz nas, w naszym domu i w naszej rodzinie. Chociaż był to niefajny okres życia i dla naszego domu, i dla naszej rodziny, jak i dla całego naszego społeczeństwa. Ale te okoliczności, w której tkwiliśmy, one nie wpłynęły na nasze wnętrze, ponieważ ufaliśmy Bogu i odczuwaliśmy pokój i ten pokój Boży był taki zaraźliwy. Pamiętam, jak niektóre osoby przychodziły do nas i mówiły, czy wy też się boicie? Albo dlaczego się nie boicie? Dlaczego odczuwacie taki spokój? I to był właśnie rodzaj wpływu, który sprawiał, że mogliśmy dzielić się Ewangelią i gdzie ich serca otworzyły się, ponieważ oni widzieli coś w nas, widzieli inny sposób życia. Myślę, że to jest bardzo, bardzo ważne. Pamiętam, jak przed laty, kilka lat temu byłem na siłowni, poznałem pewnego młodego człowieka, zacząłem z nim rozmawiać. Wówczas nie znałem go dobrze, nie wiedziałem w ogóle, kim jest. Nie wiedziałem nic na temat jego pochodzenia, na temat tego, czy jest osobą wierzącą, czy jest chrześcijaninem, czy nie. Po prostu z nim rozmawiałem. Chciałem być dobrym świadkiem. Nie wygłaszałem żadnych kazań, nie próbowałem go poprawić, nie próbowałem go ocenić, ani oskarżyć, ale po prostu budowaliśmy relacje. Jedną rzecz, którą dawałem, to dawałem mu swoje ucho, dawałem mu uwagę, której on tak bardzo potrzebował, ponieważ był w takim miejscu, w którym potrzebował przed kimś się otworzyć. I budowaliśmy tą relację. Zbudowaliśmy całkiem fajną relację, opartą właśnie na wielodniowym, wieloletnim już spędzaniu czasu. Pamiętam, jak pewnego dnia zorganizowaliśmy konferencję w naszym kościele i mogłem zaprosić tego człowieka na konferencję. I pamiętam, jaka była jego reakcja. On chciał przyjść, on chciał zobaczyć, on ufał mi na tyle, ponieważ wcześniej już spędziliśmy ileś czasu na rozmowach. Chciał się dowiedzieć czegoś więcej. I kiedy pojawił się na tej konferencji, on oddał swoje życie Bogu, on się nawrócił. Potem Powiedział o tym, co mu się przydarzyło swojej żonie, swojej rodzinie. A więc powielił swój przykład. Również był osobą wpływu i wpłynął na życie całego swojego domu i całej swojej rodziny. Następnie cały jego dom się nawrócił. To, co chcę powiedzieć, moi drodzy, to jest to, że kiedy my zaczynamy żyć życiem wpływu, zaczynamy żyć szerszym rodzajem życia, do którego On nas zaprasza. To jest niesamowite. Ja pomogłem temu człowiekowi, ale ten człowiek pomógł innym. Pomógł swojej rodzinie, pomógł swoim bliskim. On wpłynął na swoją rodzinę i przyjaciół. I tak właśnie wygląda głoszenie Ewangelii. Poprzez moc wpływu, który Bóg chce, abyśmy my mieli w naszym życiu. W Dziejach Apostolskich, w 10 rozdziale, 38 wersecie czytamy takie słowa. O Jezusie z Nazaretu, jak Bóg namaścił go Duchem Świętym i mocą, jak ten chodził, czyniąc dobrze i uzdrawiając wszystkich opętanych, ponieważ Bóg był z nim. Widzisz, podobnie jak Jezus, ty i ja jesteśmy powołani, aby czynić to samo, ponieważ jesteśmy przedstawicielami Boga, posłanymi przez Niego, aby pokazać światu, jaki On jest. Proszę, nie umniejszaj swojego życia. Może jesteś matką, może jesteś gospodynią domową, elektrykiem, pracownikiem fizycznym. Żyj tak, aby zostawić ślad i wpływ na czyjeś życie. A może Bóg umieścił ciebie w pozycji autorytetu i władzy. I masz dostęp do ludzi, do których być może nikt nie ma dostępu. I być może ty jesteś taki jak Estera, która pewnego dnia przyszła wyjednać łaskę do króla. I jej wujek powiedział: Estero, być może godność królewską otrzymałaś właśnie na taki czas jak ten. I kochani, to, co chcę wam powiedzieć, to jest to, być może godność, być może pozycję, którą Bóg tobie daje, otrzymałeś właśnie dokładnie na taki czas jak ten. Więc chcę dzisiaj ciebie zachęcić z całego swojego serca, abyś był osobą wpływu, abyś wykorzystał okazje, które pojawiają się na twojej drodze, ponieważ dni są złe, ponieważ ludzie potrzebują objawienia synów i córek Bożych. I tutaj nie chodzi o nasze słowa, nie chodzi nawet o naszą elokwencję, ale chodzi o przykład. Chodzi o styl życia, który tak bardzo dzisiaj jest potrzebny. Ludzie bardzo często, których spotykam, mówią tak: Z Bogiem chcę żyć i chcę mieć relacje, ale od Kościoła uciekam. Myślę, że to jest przykre. To jest smutne, że jako ludzie wierzący często dajemy zły przykład stylu życia, jakim inni powinni żyć. Zachęcam dzisiaj Ciebie, abyś otworzył się dzisiaj bardziej na Niego, abyś poszerzył być może swoje wnętrze, Twój świat. Może Ci się wydaje, wiesz, ale kim ja jestem? Ja jestem tylko zwykłą osobą. Bóg chce Ciebie użyć. Jesteś Jego ambasadorem. A może myślisz sobie, ale wiesz, ja jestem dyrektorem jakiejś dużej korpo, ja jestem prezesem, gdzieś pracuję, ja jestem lekarzem, prawnikiem. Bez względu na to, gdzie jesteś, bez względu na to, kim jesteś, chcę dzisiaj Ciebie zachęcić, abyś zostawił ślad w życiu innych ludzi. Zadaj sobie pytanie, czy ludzie pragną relacji z Bogiem z powodu tego, co widzą w moim życiu? Pamiętaj, masz wpływ i możesz być największym przesłaniem, jakie kiedykolwiek inni zobaczą. Twoje życie ma naprawdę znaczenie. Możesz żyć życiem wpływu. Możesz być człowiekiem wierzącym, który dotyka życia wielu, wielu innych istot. A inni z kolei, patrząc na ciebie, na twoje życie, mogą oddać Bogu chwałę, mogą Jego chwalić, mogą Jego wielbić. Pozwólcie, że zakończymy ten wykład krótką modlitwą. Drogi Ojcze, dziękujemy Ci bardzo za to, że Ty powiedziałeś, że jesteśmy światłością tego świata i solą tej ziemi. Ja modlę się dzisiaj, abyś przyszedł do każdego z nas, do każdego widza dzisiaj, abyś otworzył nasze oczy i abyśmy mogli widzieć szerzej, abyśmy mogli zobaczyć, że zostaliśmy powołani jako Twoje dzieci, jako osoby wierzące do pozytywnego wpływu. Chcemy zostawiać ślad w życiu innych ludzi. Chcemy, aby inni ludzie, patrząc na nasze życie, mogli Ciebie chwalić, mogli Tobie oddawać chwałę. Chcemy, aby poprzez nasze życie inni byli przyciągani do Ciebie. Modlę się o zdrowy, pozytywny przykład Kościoła. Modlę się, aby Kościół w Polsce był kościołem wpływu. Modlę się, abyś użył, Panie, każdego z nas do tego, abyśmy prowadzili znaczące życie. Tego Wam życzę z całego serca w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.